Witam w dzisiejszym odcinku. Dziś zrecenzuję zestaw sześć tysięcy sto trzydzieści siedem o nazwie Eskorta Policyjna. Został on wydany w dwa tysiące siedemnastym roku, jego cena katalogowa to osiemdziesiąt złotych bez grosza, lecz używanego dostaniemy w okolicach czterdziestu złotych. Jak dla mnie ta cena katalogowa to lekka przesada. W jego skład wchodzi sto czterdzieści cztery klocków, jest on przeznaczony dla grupy wiekowej od pięciu do dwunastu lat. Z tych klocków zbudujemy samochód holowniczy, sejf, dwa motocykle i trzy minifigurki. Pierwszą minifigurką jest policjant w granatowym mundurze i spodniach o tym samym kolorze, nosi on szare rękawiczki oraz biały kask. Kolejna postacią jest policjantka w również granatowym mundurze i spodniach o tym samym kolorze, lecz tym razem bez rękawiczek, ale z kaskiem. Trzecią figurką jest złodziej przebrany za pracownika budowy z bujnym wąsem oraz czapkę złodzieja. Jeszcze przed przejściem do głównej części zestawu zobacz Y motory. Pierwszy to taki biały terenowy cross, jedynie z przodu widać znaczek policji, a drugi to już normalny motocykl, jest już bardziej oznaczony jako policyjny, ma również światła policyjne i uchwyt, a w nim odblask policyjny. Z przodu samochodu widać lampy, czarny grill, zderzak, a na nim tablicę rejestracyjną, przyciemnianą szybę. Z tyłu znajduje się hak holowniczy, lampy stopu, kolejny grill. Z prawej strony umieszczono oczywiście koła z błotnikami, otwierane drzwi, uchwyt, a w nim krótkofalówka. Natomiast z lewej ujrzymy to samo co z prawej, tylko w uchwycie umieszczono łom. Samochód ciągnie za sobą otwierany sejf. Podsumowując, zestaw jest w dobry, lecz cena katalogowa odstraszająca. Niestety to już kolejny pościg w mieście, a ich jest już dużo. Wolałbym jakąś inną ideę, chociaż konstrukcyjnie ten zestaw G wypada źle. Dziękuję za obejrzenie w całości. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję koniecznie z dzwonkiem, żeby nie ominąć kolejnego filmiku.